Jak ustawić wspólne rozliczenie z małżonkiem, z dzieckiem w gratyfikancie nexo, nexo PRO? W celu ustawienia wspólnego rozliczenia z małżonkiem lub z dzieckiem należy wejść do kartoteki pracownika. W sekcji Zaliczka na podatek należy odnaleźć pole Wspólne rozliczenie. W polu Data od należy wskazać pierwszy dzień miesiąca następującego po dacie złożenia przez pracownika oświadczenia o chęci wspólnego rozliczania. Pozwala to na czytelną analizę obliczeń dokonywanych przez program. Teraz należy wskazać, czy wspólne rozliczenie dotyczy małżonka czy dziecka oraz czy dochody przekroczą czy też nie przekroczą wartości progu podatkowego. W naszym przypadku dochody nie przekroczą progu podatkowego. Tak przygotowane dane pracownika trzeba zapisać. Po naliczeniu wynagrodzenia program w wypłacie uwzględnia podwójną wartość ulgi podatkowej. Dostępna jest także analiza naliczonych wartości wraz z wyjaśnieniem podwójnej wartości ulgi podatkowej.